Cześć, z tej strony trener Łukasz. Jesteśmy dzisiaj w klubie Palestra Warszawa. Przygotowałem dla Was recenzję dzisiaj T R X-ów firmy StormCloud. Zaczniemy sobie od tego, jaka jest ich specyfikacja, co nam umożliwią w treningu, a potem pokażę Wam trzy przykładowe ćwiczenia, które przydadzą się szczególnie dla ludzi trenujących sporty walki, aby załatwić Wasze problemy. Także zacznijmy od tego, że mamy oczywiście regulowaną długość uprzęży, która pozwoli nam trenować w różnych warunkach, dla osoby wyższej, dla osoby niższej. Oprócz tego posiadamy oczywiście gumowy chwyt, który zapewni mi stabilizację podczas ruchu. Nie będę musiał się martwić o to, że ręka będzie mi się ślizgała. Do tego jeszcze przez to, że mamy tą regulację, możemy tego również użyć i podwiesić pod drzwi, co Wam pokażemy później. Zacznijmy od tego w ogóle, po co możemy ich użyć i w jaki sposób. Przede wszystkim często osoby trenujące sporty walki mają nadmiernie klifo-, klifotyczną postawę, czyli mamy zamkniętą pozycję, dlatego trening na tego typu urządzeniach, w momencie, gdy będziemy trenowali nad naszą tylną taśmą, będzie nam umożliwiał odciążenie tego ruchu i dzięki temu odpowiednie zbilansowanie naszej postawy. Tak? Zacznijmy sobie od pierwszego ćwiczenia, którym jest przyciąganie na y, T R X-ie. Stabilna pozycja, stopy są ustawione neutralnie. Fajnie by było tutaj do tego zrobić również izometryczną pozycję naszej nogi, nie? Czyli ja chcę, aby noga od samego dołu, dołu była mocno napięta, poprzez napięty pośladek, poprzez ściągnięte lekko żebra i napięte mięśnie brzucha. Dopiero w takim ustawieniu, gdy dół również fajnie pracuje, przechodzę sobie do tej pozycji, wyciągam się. Warto jest również ściągnąć lekko łopatki, czyli tu zauważcie, że chcę mieć lekki akcent klatki piersiowej do przodu, bark osadzony do dołu, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa i w tej pozycji wyciągam się w górę. Tak, teraz do tego mogę sobie dołożyć pauzę w izometrii, jedna, dwie sekundy i dzięki temu poczuć fajnie mięśnie między plecami, czyli mięsień czworoboczny i zejść w tempie dwóch, trzech sekund w dół, tak? Wykonuję sobie w ten sposób trzy cztery serie, dziesięć piętnaście powtórzeń. Oczywiście jest to bardzo mocno zależne od Waszej specyfikacji treningowej i po co to właściwie robimy. Jeżeli chcemy uruchomić mięśnie grzbietu przed treningiem, jedna, dwie serie, pięć dziesięć powtórzeń bez znaczącej pauzy wystarczy. Jeżeli chcemy dać tam większy bodziec siłowy, popracować nad izometrią i rzeczywiście uruchomić ten mięsień czworoboczny, który odpowiada nam za pracę łopatki, to jak najbardziej warto będzie wtedy już zrobić więcej tych serii i zaakcentować to dłuższą pauzą izometryczną. Tak? Jeżeli to ćwiczenie będzie dla Was za proste, to możemy sobie przejść do jego utrudnionej wersji, czyli znowu buduję sobie pozycję od samego dołu, nogi są lekko zrotowane, dopięte, pośladek dopięty, buduję ładnie całą pozycję, wychodzę z tego ustawienia, klatka idzie w górę, w momencie przyciągnięcia ja lekko się otwieram i wychodzę do tej pozycji. I teraz zatrzymuję w tej pozycji, jedna, dwie sekundy, mam znowu napięte całe ciało, powoli, w kontrolowany sposób opadam. Jeżeli jest mi za łatwo, podchodzę sobie troszkę bliżej. Znowu zbudowana pozycja, głowa idzie do góry, przyciągam, otwieram, pauzuję I wracam. Mogę wrócić poprzez ruch na wyprostowanej ręce albo poprzez ruch na lekkim zgięciu. Tu również zapracują mocniej mięśnie barku, co będzie bardzo fajnym aspektem, jeżeli chodzi o prewencję przeciwko urazom, tak? Bo tak jak powiedziałem wcześniej, ta nadmierna pozycja tutaj będzie przeciążeniowa dla nas i te struktury będą bardzo mocno osłabione, więc warto jest dać, poświęcić troszeczkę czasu w naszym treningu. A jeżeli chcecie poświęcić właśnie tylko czas na budowę mięśni barków, to mamy pod to trzecie ćwiczenie, gdzie występuję sobie w pozycji znowu ręce w pozycji neutralnej, barki są lekko ściągnięte. Tu musicie pamiętać o tym przede wszystkim, żeby ten bark w momencie każdego, każdej pracy na T R X-ie i w ogóle każdego ruchu przyciągającego znajdował się w tej lekko ściągniętej pozycji, bo tylko wtedy odciążę lekko mięsień kapturowy, a będę w stanie bardziej zapracować mięśniem czworobocznym i mięśniami barków, nie? Czyli startujemy sobie znowu w tym ustawieniu, klatka mocno do góry, barki lekko ściągnięte, stopy odpowiednio do przodu, tak abyście czuli oczywiście tę fajną wykonywaną pracę. Przyciągam się i pracuję samymi mięśniami barku. Powoli wracam. Hop. Góra, pauzuję, powoli wracam. Hop. Jest mi za ciężko? Mogę ustawić się troszkę dalej. Na całej stopie, przyciągnąć, zatrzymać. Tu już będzie bardzo mało pracy w napięciu. I jeżeli chcę to utrudnić, no to tak jak powiedziałem wcześniej, stopy mocniej do przodu, zbudowana, stabilna, ładna pozycja. Przyciągam, zatrzymuję i powoli wracam. To jeszcze takie zastosowanie tego T R X-a. Przede wszystkim możecie go używać również w domu, czy też na przykład w miejscu w jakimś tam publicznym, powiedzmy w jakimś parku i tak dalej, bo tak naprawdę to zastosowanie właśnie T R X-ów jest fajne w tym aspekcie, że możemy ich używać w bardzo wielu miejscach. Jeżeli nie macie czasu na trening w domu albo nie macie ochoty na trening w domu, to możecie oczywiście go użyć sobie również, yy, gdzieś tam na zewnątrz. Natomiast wracając do meritum, jak go użyć w oparciu o drzwi? Używam sobie tego magicznego produktu, zaczepiam go sobie na hak, montuję za drzwi, zamykam drzwi. Teraz w tej pozycji mam fajnie zamontowany T R X i mogę sobie tu oczywiście wykonywać jakieś dodatkowe ćwiczenia, tak? Pamiętajcie o tym, żeby drzwi były stabilne i silne, żeby nic im się nie stało. I jeszcze zwróćcie uwagę tylko też na to, że oczywiście tego typu T R X mamy w różnych wariantach kolorystycznych, także jeżeli ktoś jest powiedzmy bardzo dużym estetą i chce sobie dobrać coś pod siebie, to myślę, że spokojnie coś znajdzie. Używajcie tego przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu, zakres czterech, czterech, pięciu serii powiedzmy na dane ćwiczenie, dziesięciu do piętnastu powtórzeń, a jeżeli rozgrzewkowo przed treningiem jakimś tam docelowym na siłowni na przykład, albo przed treningiem również sportu walki, jedna, dwie serie, żeby tylko odpowiednio zaktywizować te mięśnie pleców, żeby ta postawa była troszeczkę bardziej powiedzmy neutralna, żeby była bardziej zbilansowana, nie przeciążać nadmiernie tych struktur, które już są mocno przeciążone i będzie dobrze. Tyle z mojej strony. Widzimy się kolejnym razem.